Z nami jest trener Polonii Środa Wielkopolska Maciej Rozmarynowski. Rozmawiamy po zremisowanym bezbramkowo spotkaniu z Pogonią Nowe Skalmierzyce. Panie trenerze, apetyty na pewno były większe, ale trzeba szanować ten punkt.
Trzeba szanować może to, w jaki sposób widzieliśmy jakieś światełko w tunelu w sposobie budowania naszej gry. Nie było tego może zbyt dużo tego, czego oczekuję od chłopaków i oczekuję od nas. Natomiast światełkiem w tunelu jest to, że nie straciliśmy bramki. To jest dla nas na pewno jakaś korzyść. Musimy na to popatrzyć w tą stronę. Na pewno mieliśmy trzy dogodne sytuacje do zdobycia bramki. Rywale mieli taką mocno jedną i też trzeba Przemkowi też oddać to, co, co wybronił. Natomiast też bramkarz jest od tego, żeby bronił te uderzenia i akurat ono było takie, że, że Przemek doskonale się zachował. Natomiast my tą jedną sytuację uważam, że powinniśmy wykorzystać. Tak naprawdę no, chcieliśmy wygrać to spotkanie. I, i cóż mogę powiedzieć więcej. No, no, cały czas, cały czas będziemy pracować, by za tydzień w Kórniku zdobyć trzy punkty.
Czy ta poprawa gry to może już być widoczny efekt pana pracy z zespołem?
Mam nadzieję, że tak jest. Mam nadzieję, że tak jest. W tym tygodniu naprawdę mocno popracowaliśmy nad, nad budowaniem gry w ofensywie, nad wprowadzeniem zasad. Ja zresztą już zacząłem je wprowadzać przed meczem i z Gedanią, i, i, z, i z Lechem, ale z Lechem głównie skupialiśmy się też na działaniach defensywnych, bo wiedzieliśmy, że, że głównie gdzieś Lech będzie operował tą piłką. Natomiast z Gedanią już staraliśmy się na tych zasadach pracować, niemniej jednak to to jest proces, to co cały czas będę powtarzał, jak mantrę, piłka nożna jest procesem i żeby to zatrybiło, no to potrzebujemy czasu. W tym tygodniu już na treningu wtorkowym, gdzie mieliśmy makrozasady, było to widać i to mocno już było widać, że, że idziemy w dobrym kierunku. I dzisiaj myślę, że momentami, momentami pokazywaliśmy właśnie to, to na czym nam zależy, aczkolwiek jeszcze musimy popracować nad tą ostatnią gdzieś strefą, no ale mamy świadomość, że potrzebujemy do tego czasu.
No właśnie, czas, którego zbyt dużo nie ma, no bo ta sytuacja w tabeli Polonii Środa Wielkopolska cały czas nie jest rewelacyjna.
No niestety, mamy tego też świadomość, że te punkty nam uciekają i chcemy je zdobywać. Dlatego, tak jak powiedziałem, z tego meczu na plus, że nie straciliśmy bramki. Na minus, że nie wykorzystaliśmy chociaż jednej sytuacji, które, które tworzyliśmy, ale byliśmy dzisiaj zespołem i za to chłopakom chcę podziękować, bo było widać, że byliśmy jednością w wielu działaniach i tak naprawdę czy, czy w ofensywie, czy w defensywie. No, moim zdaniem na plus i też na duży plus debiut Dawida, bo to też trzeba o tym, o tym wspomnieć.
bo jednak wszedł do nas do składu z przytupem i myślę, że na tyle się dzisiaj, przynajmniej w mojej opinii, pokazał, że będziemy chcieli więcej.
No właśnie, wywołał pan temat Dawida Mikołajczaka, dwa tysiące ósmy rocznik, młodziutki chłopak, świetne występy w zespole rezerw zaowocowały dzisiaj debiutem w trzeciej lidze. No i tak jak pan wspomniał, wszedł bez kompleksów, wszedł z przytupem, wdawał się w dryblingi z rywalami, no i parokrotnie dał się pokazać z dobrej strony.
O to go prosiłem, nim się nie pojawił na boisku, żeby był po prostu sobą. To, co pokazuje na, na meczach w rezerwach i teraz na naszych treningach. O to go, go też właśnie cały czas prosiłem, grunt, żeby, żeby był odważny w tych decyzjach i myślę, że pójdziemy w tym kierunku, żeby też tych chłopaków naszych, naszych na tyle wzmacniać i dawać im szansę czy nadzieję, czy możliwości, żeby mogli się tutaj też rozwijać na poziomie trzecioligowego zespołu. Oprócz Dawida z nami już trenuje też Kuba Kledecki, też bardzo fajny chłopak. Uważam, że, że ma duży, duży potencjał. Tak jak, tak jak wspomniałem, będziemy, będziemy starali się ich wykorzystywać na tyle, ile można.
Dziękuję bardzo, no i życzę powodzenia w kolejnym meczu z Kotwicą Kórnik.
Dziękuję i, i przykro nam, że nie wygraliśmy tego meczu, ale wierzymy w to, że idziemy w dobrym kierunku i już za tydzień spróbujemy zdobyć trzy punkty.